Wchodzimy?
Dobra, ja biłem.
Dobra, witam was kurwa na łaźni. Dużo I S D, dużo ścierwa, trzeba to wybić, nie chłopaki? Witam was gorąco.
Wchodzimy, wchodzimy.
Wchodzimy jak woda w gąbkę.
O, Helu mnie.
Dobra, man.
Mów, jak tam idzie.
No.
Dobra, gdzie jest Adamo? Bijemy Adamo. <laughs>
Ale kurwa, żartownik jesteś teraz.
Hi, hi, hi.
Ku- Kurwa.
Jak nie mogę kurwa atakować ich po wejściu na mapkę do chuja?
O, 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 mam Sobalisa i trzeba go złapać.
Mobilny paladyn mnie złapał.
Dobra.
Goń go, Adam.
Bijesz, bijesz z Sobalisa.
Lecimy.
Goń go, kurwa. Ku- kurwa.
Ale napięcie, wszyscy już umilkli.
Łukasz mnie złapał, będę miał chłopaki punkty honoru.
Helu poleciał.
Z komu, z kim?
O kurde, jak jestem na swoim napędzie.
Znowu pierwsza walka
Adam, z kim walczysz?
yy, z Herkulesem.
Kurwa, a Kocio?
Posłał Hela na piach.
Ja Hela. Zniszczyłem.
Brawo Kocio, brawo! Brawo, jesteś zajebisty.
Helu bezbarwny występ. Po raz kolejny.
Ja, ja tak czaję, że ktoś mnie chce dobić. Ale...
Meldujcie, jak tam idzie.
E,
Ej, koło mnie jest Ybak, sklepnie go ktoś i Sawo.
Ja z Herkulem walczę, ale słabo mi idzie, wiesz?
Dobrze ci idzie, kurde.
Adam, a ty masz kogo?
Patrz, jak ładnie idzie, ty. Nie śpi.
Ej, ja chciałem tego Herkulesa.
Adam, a tobie jak?
Ktoś stoi na mnie?
Macie zgow.
Nie,
Ej, kto bije ktoś Ybaksa czy nie?
nie, no.
O ty, Adam, ty.
Adam, kogo ty bijesz?
dobra.
I, dupa, i se pooglądałem.
O, musiałem uciekać, Sowa jest za dobry.
Tak?
No.
Kurde.
E, miałem osiem procent, on miał czterdzieści procent, obydwoje byliśmy po ratunie.
Ale przyc.
Ale przypał, kasztany, ucieczki, wiecie o co kaman, nie?
Hashtag kasztaniaki, hashtag zabijanie, hashtag ucieczki.
Ale oczy- oczywiście, że tak.
Adam, czemu mi przestałeś udostępniać?
Nie przestałem.
Adam, no wiesz co?
To weź jeszcze raz. Wiem, że to możesz paść na przykład przez to, ale wiesz, ja nie obejrzałem, jak mi nie udostępnisz.
Mobilny paladyn, unik. Ale on jest cienki.
O, tam, tam co man mnie goni?
Masz.
Macie z sombrero walczy.
Dzięki.
O Boże, Piórkowski mnie zaatakował.
A wiecie, że Szwecja wyrównała z Irlandią?
E, powinieneś dać mu radę, chodź, bo ja mam za,
Kto strzelił?
Yy, Clark. Oczywiście samobójcza była
ja mam za niego za mało życia.
Szwecja wyrównała?
Clark. Lewy obrońca.
Ale dobrze grali ci Irlandczycy.
No wiem.
Podobało mi się.
Bijcie się. Jak tam Adamo?
<laughs>
Dasz radę, kocio?
Zaraz zobaczę, o dotyk mam i klątwa. Dobra, powinienem wygrać, no raczej.
Mi... Mi...
Sawo se stoi, nikt go nie bije oczywiście.
A on też już ma dotyk, akurat kiedy trzeba.
Tancoman. O...
O, elegancko, Tancoman.
Ej, z kim Slash upadł?
Co?
Z kim Slash upadł?
A nie wiem.
Dał T P, bo wiesz, miksów nie ma.
<laughs> Haha, no tak, wersja bieda, nie?
Nie mogę! Nie no, jeszcze mi ratun. A dobra, nie, nie.
Jak, z kim się bijesz?
Z tym.
To.
Z Sowelisem?
Yy, Piórkowski, kurde, uciekam.
Feli.
A Piórkowski to I S D?
Tak.
No to jest Sowelis.
A.
Adam, czemu Sabo nie weźmiesz?
Na razie się bijesz Turbotancomenem i...
Aha, przepraszam, przepraszam, mistrzu, przepraszam.
Dobra. Podejście do Suwelisa numer dwa.
Dobra.
Hmm.
Słaby ten mobilny paladyn, ja mu po trzy ruchy robię.
No patrz, uciekł frajer jebany.
<laughs> Ta pała jebana, nie?
No.
No. Adam to się...
Daj mi turbo!
Adam to się...
Dobra, masz, wiesz.
O kurde, leżę. Ej, jestem w mieście, ja pier...
O Boże.
A z kim?
Z tym, z Sowelisem drugie podejście, kurwa.
No nie no, Piórkowski mnie znowu zaatakował.
No. Ej, kurwa, ma mocnego tego tropa.
No co ty nie powiesz?
No, że jakby miał...
Dawaj Adam, nie będzie ci frajer uciekał z walki.
Aj.
A kto go zaatakował?
Dobra, biorę Sabo w takim razie. Kario, z kim się bijesz?
Z mobilnym paladynem dalej.
Jak idzie?
No wygrywam, no nie ma szans ze mną, no.
No to dobrze.
Po ratunku już jest, a ja, ja go jadę. Te...
Kurde, zobacz jak te tropy biją, w ogóle nic uniku nie wchodzi.
W ogóle uników ci nie wchodzi.
No.
Adam, musisz uniknąć.
Dobra, ja wygrywam.
Spoiler taki.
Dobija mnie ktoś?
Muszę uciekać z walki.
Nie, a ja
<laughs>
Sawo.
cały czas dostaję, dostaję po dwa odrzuty.
Dobra, Adam to się wytnie przecież.
Boże,
Dobra, jedziemy z
Uuu, zamro.
co tu się
I
tematem.
dzieje?
koniec.
Wygrany. Dobra, jedziemy dalej.
Alchemia
Poleciałem.
Adam, serio.
Kurde.
Zamro, patrz co mu weszło.
Ale w ogóle chyba mu ze cztery zamrożenia weszły przez całą walkę.
Dobra, ja się biję z Suzakiem.
To ile miałeś uników? Trzy na...
trzy na jedenaście.
Ej, nie gadajcie, że sam zostałem.
Ja z Piórkowskim nie miałem ruchu.
Ej, przejebaliśmy łaźnię, zdajecie sobie sprawę z tego?
Serio?
Czy nie?
Bywa!
Maciej został Sawo, Tancoman, Piórkowski. I S D łaźnie wygra. Nie będzie zaraz coś dobijał pewnie.
Ej, Adam, na kim padłeś?
Chyba że tam co ma?
E, na Sawo.
No ja Tancomana biję teraz, ale powinienem wygrać. Chociaż zobaczymy.
Chyba, chyba muszę kupić tą koronę Burka.
Cebek unik, ładnie, ładnie.
Ej, Anda, chcesz ode mnie kupić?
Szpezior został przecież.
Ej, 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 Piotrek, chcesz kupić ode mnie hełm z urodzin?
To.
sto pięćdziesiąt?
Za co?
Yy...
Znaczy, poczekaj, bo ja oferowałem coś Adam, Adamowi, zaoferuję to samo tobie, zobaczymy co powiesz.
Ej, coś wy...
Mi też oferowałeś.
wywala mi w ogóle. Ej, coś mówiliście, bo...
To czekaj, Konor, siedzisz na czymś?
Co on?
Jak mnie wyjebuje teraz, sorry, co chwilę.
Konor?
No, no.
No, no bo wiesz, Adamowi coś oferowałem, on powiedział, że się zastanowi, to tobie mogę zaoferować.
Dobra, ugrane mam. Zostałem ja, Pyzior i Sawo i z Maciesem walczy. Ja klepnę.
Zależy, czy ciebie interesuje tylko hajs?
Złotówki!
Czekajcie, bo mnie wywala. Niech mnie, ja odejdę.
<laughs> Złotówki!
Adam, dodaj mnie jeszcze raz, ja odejdę, bo tak to mnie wywala cały czas.
Możesz sam dołączyć jeszcze raz.
Ale dołączam i wiesz co, i wtedy nie wy... A nie, teraz mnie wywala.
Sorry, nie słyszałem was, Wojta. A w ogóle...
I znowu go wywaliło chyba.
Nie, to jednak mnie wala, to ja od...
O kurwa, Sawo dotyk siadł. O długi, e no jaja. Padłem, o ja cię pierdolę.
Z kim? Z sobą?
Sawo, chłopie, dwa dotyki i mi ratun znowu ominął.
Kurwa, ale nas zajebali, ty.
Został, ale patrz, ej, kryt przebicie przy, przed ratunem.
Ale siara.
Najgorszy to jest Piórkowski, kurde.
Jebany. Kurwa, tak dobrze mi szło.
No coś mnie wypierdala co chwilę, pewnie przez to, że tak słabo.
Ej, miałem dziewięćdziesiąt procent, on miał czterdzieści pięć, kur...
Coś mi się przypomniało, jak ten.
Nie, miał... Ja miałem siedemdziesiąt siedem, on miał dwadzieścia osiem. Siadło mu zamro, strzał. Potem dotyk, zamro, dotyk i kryt przebicie, dziękuję. Dobra, koniec nagrywanka, dzięki.
Tam spamuję.